Polish Fans T V.
Wspiera nas Piroshop kropka p l oraz marki Oktagon i Ofensywa. Czas na relację kibiców G K S-u Katowice dotyczącą meczu z łódzkim Widzewem. Jak czytamy na stronie G K S A kropka p l, są mecze, które wiążą się z dodatkowym dreszczykiem emocji. Czeka się na nie dłuższy czas, a jak przychodzi co do czego, to można je skwitować stwierdzeniem, że z dużej chmury spadł mały deszcz. Było kilka takich przy Bukowej w ostatnich latach. Na szczęście spotkanie z Widzewem nie należało do tej kategorii. Wypełnienie Blaszoka było bardzo dobre, nieco gorzej z główną, czemu nie należy się dziwić, bo oglądaczy piłki G K S od dawna raczej nie przyciąga. Również na głównej zasiadły więc osoby, które przychodzą na Bukową ze względu na klimat. I nie rozczarowały się. Był dobry doping, oprawa, płonący dywan ze skrojonych barw i inne atrakcje. Zabrakło oczywiście ożywienia atmosfery przez akcenty czysto piłkarskie. Niestety postawa naszych zawodników podobna była do tej, jaką obserwowaliśmy kilka dni temu w meczu z Polkowicami. Widać było, że po stronie Widzewa jest więcej piłkarskich argumentów. Dobrze, że wcześniejsze wyniki sprawiły, że o utrzymanie możemy być raczej spokojni. Na trybunach warto podkreślić jeszcze bardzo porządne wsparcie z głód. Miło było zobaczyć liczne delegacje z Ostrawy, z dwiema flagami czy Zabrza. Widoczni byli też układowicze z Rybnika i Jarosławia. Wśród osób na Blaszoku było też widać trochę niestałych bywalców Bukowej, którzy jednak już swoje na Gieksie przeżyli w przeszłości. Wpadajcie częściej. Mimo mieszanego składu w naszym młynie doping był bardzo dobry, wsparty dodatkowym głośnikiem na sektorze A, co dodatkowo pomogło w koordynacji śpiewu. Ponownie warto też podkreślić dłuższe śpiewanie poszczególnych pieśni. Pod tym względem idziemy w bardzo dobrą stronę. Cieszy też duża liczba szali. Tutaj standard na meczach domowych zbliża się do tego znanego z wyjazdów. Podsumowanie. Oprawa, podwieszana sektorówka na wzór nowej flagi persona non grata plus pirotechnika. Frekwencja trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt siedem osób. Goście trzysta trzydzieści na sektorze plus grupa pod sektorem. Wydarzenia płonący dywan. Zobaczcie fragment filmu autorstwa kanału T V S K tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt cztery.
Jedziemy z pozdrowieniami, kurwa, dla naszych braci, którzy w przeciwieństwie dla tych, kurwa, pedałów sztywno się trzymają, kurwa!
Jak oceniacie postawę fanatyków GieKSy na meczu z Widzewem? Zapraszamy do kulturalnego komentowania. Filmy z relacjami koalicji W R W E znajdziecie w osobnym materiale na naszym kanale oraz stronie w w w kropka polish fans kropka t v. Trzymajcie się i do następnego. Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz wbijaj na stronę w w w kropka polish fans kropka t v. Zapraszamy na zakupy w piroshop kropka p l z kodem PolishFansTV pięć procent rabatu.